Cześć, witajcie kochani. Zapraszam Was na dzisiejszą porcję ćwiczeń. Ostatnio poznaliśmy literkę H, samo H, więc dzisiaj będziemy ćwiczyć z tą, z tą literką. Ale nim to nastąpi, zapraszam Was na odrobinę innych ćwiczeń, bo warto powtórzyć sobie również inne litery. Przed nami losowanie. No któż z nas nie lubi losować? Jeżeli jeszcze mamy szczęście i wylosujemy coś fajnego, to przyznacie, że jest to frajda nie lada. Dzisiaj będziemy losować sobie sylaby i z tych sylab będziemy tworzyć połączenia. Nie mogę Wam zagwarantować, że uda nam się stworzyć wyrazy, ale jakieś tam połączenia literowe powstaną. Jeżeli jesteście gotowi, zaczynamy. Dzisiaj losujemy osiem takich połączeń. Mamy pierwsze i pomieszam. I uwaga, drugie. Proszę bardzo, spróbujemy przeczytać, co tutaj mamy. Tu mamy sylabę ma, a tutaj mamy di. Połączymy obie sylaby. Powstaje nam coś, co nie ma zupełnie znaczenia, ale spróbujmy odczytać. Jest to doskonałe ćwiczenie, które przybliża nas do upragnionego celu, a tym upragnionym celem jest umiejętność czytania płynnego. Wobec tego spróbujmy ma, di, ma, di. Takie dziwne połączenie. Odkładamy na bok i losujemy kolejne. Co nam tutaj wyjdzie? Mam jedno i jeszcze na przykład tutaj. No jestem sama ciekawa, co nam się udało wylosować. Proszę bardzo, pierwsza sylaba to jest mą. Hmm. A druga to. Spróbujmy przeczytać. Mą to, mą to. Też nic to nie, nie mówi nam, nie ma to żadnego znaczenia, ale takie nam y, powstało połączenie. Losujemy trzecie. Może uda nam się jakiś znaczący wyraz utworzyć. Jedna sylaba i druga. Co tutaj mamy? Hmm, znowu mamy ty, on, czyli tą. Hmm. I mamy znowu tą, da, oj. Ale zaraz, słuchajcie, gdybyśmy przestawili te sylaby, zobaczcie, da, tą, datą. Słowo data. Data to jest jakiś termin, na przykład data urodzenia, kiedy ktoś się urodził. Super, a więc jesteśmy już blisko, utworzyliśmy jakiś wyraz, który ma znaczenie datą. Spróbujemy jeszcze coś wylosować. Proszę bardzo. Jedna sylaba i druga.
Patrzymy, która pierwsza, nie wiem. Mamy tak i mamy tak. Hmm. Sylaba i on, czyli ją, i sylaba te, ją te. Jak przestawimy, to mamy te, ją, te, ją. Hmm. Nie ma to znaczenia, ale powstało nam takie połączenie, więc musieliśmy je przeczytać. No i powiedzmy jeszcze jakieś połączenie. To i to. Zaraz zobaczymy, co tutaj mamy. Tu mamy i, a, czyli ja, a tutaj mamy do, jado. Hmm. Znowu bez znaczenia, ale nie szkodzi. Jado. Mamy kolejny, kolejne połączenie. Trudno to nazwać wyrazem, ponieważ są to takie połączenia, które naprawdę nie mają absolutnie żadnego znaczenia. No, z wyjątkiem wyrazu datą. Jedziemy dalej. Mamy jeszcze jedno. To już mamy pięć połączeń, teraz mamy szóste. O, ty, u, tu, ty, e, tutę. Hmm. Też, albo jak przestawimy, to będzie tę, tu, tę, tu. Też bez znaczenia. No ale udało nam się takie coś stworzyć. To już jest szósta, a ja Wam powiedziałam, że będzie ile? Będzie osiem. No to jeszcze musimy dwa jakieś stworzyć. Co nam tutaj wyjdzie? No powiedzmy, że to będzie pierwsza sylaba, a to będzie druga. Judu, judu. Hmm, też bez znaczenia. No i mamy kolejne siódme połączenie sylabowe judu. No i tak jak powiedziałam, teraz będzie ósme, ostatnie. Co nam tutaj zostało? Jeszcze mamy jakieś połączenie. Dzięki tym połączeniom i ćwiczeniom powtarzamy poznane literki. O, mi, ti, miti. A gdybyśmy przestawili, to uzyskamy Timi. Mogłoby to być imię chłopca Timi, ale warunek jeden, musiałaby być na początku wielka litera. Dlaczego? Bo każdy o tym wie, że imiona piszemy wielką literą. Kochani, poćwiczyliśmy czytanie, poćwiczyliśmy połączenia y, sylabowe. Teraz możemy przejść do kolejnego naszego zadania. A mam to tutaj przed nami ćwiczenie takie bardzo kolorowe. Mamy tutaj literkę H, bo to przecież ona ostatnio tutaj główną rolę nam wiedzie, więc będziemy czytać połączenia z literką H. Zapraszam Was do wspólnego czytania. Na razie mamy literki drukowane. H, A, H.
A co będzie, gdy połączymy dwie takie sylaby? Ha, ha, śmiech, wesoło nam. Drugie połączenie h, i, hi. A gdy dwa razy powtórzymy, to wyjdzie nam hi, hi. Oczywiście również śmiech. H, o, ho, ho, ho. Wy doskonale wiecie, co to ho, ho oznacza. Już niedługo, szóstego grudnia, ktoś przyjedzie do nas. To będzie święty Mikołaj i on zawsze tak charakterystycznie nawołuje ho, ho, ho. I wiemy już, że Mikołaj się zbliża. Kolejne połączenie h, e, czyli he, a jak połączymy dwie takie sylaby, to mamy he, he, znowu śmiech. Przyznacie, że litera h w połączeniu z innymi literkami z samogłoskami tworzy nam zabawne dźwięki, dlatego możemy powiedzieć, że jest to zabawna i wesoła literka. I mamy h, u, czyli hu, a jak połączymy dwie takie sylaby hu, hu, to pojawi nam się nawoływanie sowy. Sowa mądra głowa. To taki ptaszek, który naprawdę ma w sobie wiele mądrości. W bajkach występuje jako postać niezwykle mądra. No i teraz przed nami połączenia już liter. Niekoniecznie musicie wszystkie znać, ale potrafimy odczytać litery drukowane. H, A, L, O. Halo, halo, kto mówi? Gdy dzwoni telefon, tak się odzywamy. H, O, L, A, hola. Oj, hola, hola, nie wolno tak robić, nie wolno tak postępować. Może i wy czasami coś takiego słyszycie. A tutaj H, E, I, hej. No hej, jak się macie, co u was słychać? Kiedy się witamy, często używamy tego wyrazu hej, zamiast mówić cześć. No i teraz słuchajcie, przypadkowe połączenie tych sylab, które mamy u góry. I znowu takie nic nieznaczące dźwięki nam powstają. Ha, ho, hi, hu, ho, he. To są takie nieznaczące dźwięki, ale znaczą bardzo dużo w naszej nauce czytania. Kochani, powtórzyliśmy, wiemy już, jak wygląda drukowane chy. Pora teraz powtórzyć sobie, jak wygląda nasze chy pisane. Ja mam tutaj przygotowaną literkę chy wielką pisaną oraz małą pisaną. Przypomnijmy sobie po śladzie, jak piszemy te literki. Pamiętacie, piszemy je przez dwie liniatury, przez dwie linie. Zaczynamy od falbanki Zjeżdżamy w dół. Litera się nie kończy, bo wtedy przypominałaby, a może nawet byłaby literką I. My nie kończymy jej. Zakręcamy, robimy taką fajną pętelkę, jedziemy dalej. Kolejna pętelka w dół i wykończenie litery. Prawda, że fajna litera? Oczywiście, że fajna. Troszkę trudna, ale można się nauczyć pisania tej literki. No i teraz mała literka H. Zjeżdżamy w dół i robimy wykończenie naszej litery. No to teraz zapraszam Was do wspólnego poćwiczenia. Ja teraz sobie przygotuję tutaj mój kolorowy mazak i też napiszę jeszcze raz z Wami tę literkę. Spróbujcie ją napisać razem ze mną. Czyli mamy tak falbankę, zjeżdżamy w dół, zakręcamy, jedziemy do góry, zakręcamy znowu, kolejna pętelka i zjeżdżamy w dół. No nie wiem, czy wyszła mi ładna, jak oceniacie. Taka sobie, średnia. Mogłaby być lepsza, ale jeżeli się dużo ćwiczy, to na pewno wyjdzie coraz ładniejsza nam i Wam również. I teraz literka małe h. Jedziemy do góry i wykończenie naszej literki. I możemy spróbować jeszcze raz, czyli wielkie h. Zakręcamy do góry na ukos, pęteleczka i w dół oraz mała literka h. Nie jest najtrudniejsze to ćwiczenie, prawda? Oczywiście, że nie. Moi drodzy, mamy poćwiczone. Dlaczego użyłam niebieskiego mazaka? Czy jesteście w stanie mi odpowiedzieć? Użyłam niebieskiego mazaka, bo litera H jest czym? Jest spółgłoską, a my w różnych tekstach oznaczamy spółgłoski kolorem niebieskim, a samogłoski kolorem czerwonym. To jest taki znak umowny. Oczywiście to jest umowa między wami, między nauczycielami. W podręcznikach pojawiają się te kolory i one również pojawiają się na waszych literowych planszach. A więc wiemy już, że spółgłoski na niebiesko, a nasze ch jest spółgłoską. No i teraz, moi kochani, kolejne ćwiczenie. Przechodzimy do zeszytu, czyli do liniatury już zdecydowanie węższej i będziemy pisać teraz nasze połączenia. Ja wykorzystam sobie planszę, którą miałam przed chwilą i będę próbowała teraz niektóre połączenia literowe stworzyć. I na przykład napiszę sobie, zaczynając od małej literki H, napiszę sobie sylabę H. A więc będzie H, połączę z literką A i mamy H. A jeżeli będę chciała napisać wielkie H i wielką sylabę, to oczywiście zacznę od literki wielkiej H, No ale A już będzie małe, dlatego że druga litera w sylabie musi być już mała. Czyli mamy H i H, na przykład imię Halinka, Hania. Będzie się rozpoczynała wielką literą H. No a teraz spróbujemy napisać hi, czyli H, haczyk ciągniemy dalej i mamy hi. A jeżeli będziemy chcieli wielką literą rozpocząć naszą sylabę, to proszę bardzo, mamy hi. Na przykład takie imię Hipolit może być literą hi, literką wielką h musi być rozpoczęte. Teraz tak, ho, ho. I jeżeli będziemy chcieli napisać imię na przykład Honorata, to oczywiście rozpoczniemy od wielkiego h i zakończymy literką O. Moje literki, kochani, naprawdę nie są zbyt ładne. Dlaczego? Dlatego, że ja muszę pisać z pewnej odległości, żeby nie zasłaniać kamery i żebyście dobrze widzieli te połączenia. Jeżeli wy pochylacie się bardziej nad zeszytem, oczywiście starając się nie pochylać zanadto, żeby kręgosłup się nie wykrzywiał. Pamiętajcie, o kręgosłup trzeba dbać, proste plecy trzeba mieć, ale jeżeli troszkę bardziej się pochylicie nad zeszytem, to na pewno będzie wam, będą te literki Wam wychodzić zdecydowanie ładniej. No i na zakończenie, żegnając się z Wami, napiszę wyraz hej, czyli he i na końcu literka I. Tak, i tym wyrazem, kochani, żegnam się z Wami dzisiaj. Życzę Wam wszystkiego dobrego, do usłyszenia i do spotkania na kolejnych naszych zajęciach. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!